Zostaw lajka, zostaw suba, a najlepiej z dzwoneczkiem.
Iti z nami.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jak pan, jak pan ocenia emocje w tym meczu?
E, emocje są co niemiara. Raz jedna drużyna ma piłkę, raz druga. Raz byliśmy my przy prowadzeniu, teraz e, rywal e, wykorzystał nasze słabości i on prowadzi. No i zobaczymy, no druga połowa to jest piękna zabawa, trzeba grać, trzeba wierzyć do końca. No i pięknie.
Dziękuję. Przeciwnika. Niesamowity, niesamowity bieg i świetna obrona. Piłka nie, nie opuściła boiska. Iti nabija przeciwnika i piłka ląduje w naszym polu karnym. Nikodem wpada w pole karne. A jest! Nikodem oddaje strzał i świetna obrona. Iti dobija i jest bramka! Iti! <laughs> Świetna cieszynka i świetny gol Itiego. Świetny przechwyt piłki.
Przeciwnika rozcięty przez
Spokojne wycofanie do bramkarza.
Barta Jajko. Bartek przy piłce.
Fajny pomysł, ale
Niestety złe wykonanie.
złe wykonanie. Ale znowu przechwyt Itiego, ale
I znowu życie, podanie. Pięknie.
jednak utrzymuje się przy piłce przeciwnik.
Niecelne podanie, ale jednak trafia do nóg przeciwnika.
Walka do końca, świetne przejęcie piłki. Szymon Jajko, Szymon Jajko uderza, ale... Patrzę, patrzę. Ale z akcja.
Obrona coraz bardziej przecieka.
I co? Niestety... Gol? Gol! Nikodem w butach Sylwka. Czy to doda mu umiejętności? Już pierwsza akcja.
Nasz gwiazdor przy piłce. Podaje Frankowi.
Po stracie gola. Piłka do Itiego.
E T.
Iti na spokoju. Wycofuje piłkę do Szymona.
Szymona.
Szymon. Szymon utrzymuje ją.
Utrzymuje się przy piłce niestety.
A jednak traci, a jednak nie.
A jednak jest Franek.
Jednak jest Franek, który strzela!
Czy odda strzał?
Ajajaj. Piłka do Nikodema. Czy zdąży? Zdążył. Wrzutka w pole karne Iti. Ajajaj, nie opanował. Przechwyt piłki, ale niedokładne podanie i jest akcja przeciwnika. Oj. Oj, oj, oj. Tutaj będzie z innej pozycji.
Sylwek, przesuń się, bo tu będzie ten. Będzie uderzenie. Co on tam wyczynia? Zablokowany strzał.
Pięknie! Zablokowany Nikodem. Niestety nie celnie.
Piłka do boku.
Wójcik, który dostał kopa. Przecina się tutaj.
Oj. Iti nie trafia czysto w piłkę. O, Iti na ślizgu.
Tu to!
Cóż za ślizgi tego i gol. Na trzeźwo, dokładnie. Ładna piłka.
Piłka Itiego, zostaw ją.
Ale to taka ciekawostka. Wracamy do meczu. Tu jest rzut wolny. Ależ fatalna strata jest kontra. Oj, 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 co tam się stało? Co tam się stało? To chyba przez te buty Sylwka wszystko.
Nikodem, drugi raz ci im ich nie dam.
Oj, jest akcja! To musi być gol!
Tata i...
Nie ma, a jednak gol! siedem dziewięć. Przechwyt piłki. Kanciapa spokojnie buduje atak. Piłka do Szymona. Szymon z powrotem do Nikodema. Piłka do Franka, on w pole karne Iti! Co tu się stało? Nie ma gola Iti! Fatalnie puduje z dwóch metrów, no co to, co to by... O, akcja mija trzech, czterech, ale w ostateczności nie ma gola. I wyjazd z piłką. I to musi być gol, to jest gol. osiem dziewięć. Tymczasem akcja i gol. Tyle było właśnie z, ze śmiechu. I to jest spokojne. To jest zbliżenie na koszulkę Pępkowski dziewięć trzy. Świetne wykonanie koszulki.
Pozdrawiamy Chińczyka, co nam zrobił ten bak.
Ładna piłka i nie ma gola.
Nie bądź zegarkiem, podziel się lajkiem i nie bądź nubem, poczęstuj mnie subem.